Dzień dobry Państwu, nazywam się Maciej Iwański, jestem dyżurnym portu lotniczego. Dzisiaj mamy przyjemność gościć w pierwszym przylocie komercyjnym samolot Airbus A350 i w związku z tym będziemy go witać tradycyjnie salutem wodnym wykonanym przez nasze służby. Samoloty tej wielkości lądują u nas regularnie, dlatego ich obsługa nie jest dla nas specjalnym wyzwaniem operacyjnym.
Dzisiaj dla A350 mamy zaplanowane stanowisko postojowe numer 10. Jest to stanowisko dla dużych samolotów kodu E, jakie do nas codziennie przelatują. Samolot będzie obsługiwany z dwoma pomostami.
Jednym z przyjemniejszych akcentów działania lotniskowych służb ratowniczych jest wykonywanie salutów wodnych. Wykonujemy je, kiedy nowa linia lotnicza zaczyna operację na lotnisku, kiedy przylatuje nowy samolot lub kiedy któryś z kapitanów wykonuje swój ostatni lot. Dzisiaj przylatuje Airbus A350 linii Qatar Airways i wykonujemy salut wodny. Będziemy to robić na skrzyżowaniu Alfy i Zulu. Także jeden samochód stanie na stanowisku 31, drugi na siódmej płycie, jak najbliżej Zulu. Na początku, jak dojedziecie, sprawdzimy sprzęt, ustawimy prądy wody, żeby się ładnie nam zbiegały na środku. Ja będę to wszystko koordynował na miejscu.
Cześć Tomku. Słuchaj, więc zgodnie z ustaleniami samolot ląduje na 1.5, na Eko będzie przejęty przez followków, prowadzą go Mike, Oscar, Alfa. Z Alfy skręca w Zulu i tak jak było ustalone na 10. stanowisko, czekamy, aż będzie na prostej.
Do zainteresowanych koordynacja na prostej Qatar Airways 259 na stanowisko 10 Airbus A350 900.